Puścimy tę reklamę na 2 tygodnie i wyłączymy, tak? Chłopie, po 2 tygodniach to ona będzie przynosiła najlepsze wyniki. Jakie wyłączać? No, to włączymy na sezon i po sezonie wyłączymy, żeby nie tracić kasy. Kasę to ty stracisz, jak będziesz niewidoczny pół roku. Wyłączona kampania, szczególnie w e-commerce, to brak zysku. To jest jak włącznik światła. Klikasz, świeci się. Klikasz, nie świeci się. Owszem, akcje specjalne, wyprzedaże, kampanie okolicznościowe trwają krócej. Jednak bazowa kampania, która przynosi Ci sprzedaż lub lidy, powinna działać non-stop, jak lodówka. Poza sezonem zmieniamy taktykę. Wkładamy mniej budżetu w dół lejka, a więcej w środek i górę. Tak, aby nasi potencjalni klienci cały czas nas widzieli. Po co? Żeby starsi ludzie o tobie nie zapomnieli, a nowi mogli poznać. Żeby konkurencja nie zmiotła cię z planszy. Żeby nadal sprzedawać. Może mniej, a może inny produkt. Powrót po przerwie w reklamach lub publikacjach może być bolesny. Aby tego uniknąć, działaj rozważnie. Aby działać rozważnie, obserwuj Owli.
I oglądaj nasze filmiki.